Jak wprowadzić salda początkowe na konta w bilansie otwarcia w Rewizorze G T? W celu dodania bilansu otwarcia wybierz Konta, Plan kont. Bilans otwarcia, wprowadź bilans otwarcia. Podaj numer konta i wprowadź wartość. Jeśli konto posiada konta analityczne, podaj je, by wprowadzić bilans otwarcia. Możesz skorzystać z opcji Wczytaj wszystkie konta bilansowe i dopiero wówczas wprowadzać wartości. W przypadku kont rozrachunkowych, na przykład rozrachunki z odbiorcami, nie wystarczy wprowadzenie kwot. Niezbędna jest modyfikacja rozrachunków poprzez ich dodanie lub podpięcie istniejących rozrachunków w systemie. W celu dodania rozrachunku wybierz Dodaj i podaj niezbędne dane. Jeśli masz już rozrachunki w programie, wybierz Podłącz istniejące. W oknie Rozrachunki niepowiązane z bilansem otwarcia zaznacz, które rozrachunki chcesz podłączyć i zatwierdź dane przyciskiem OK. Po dodaniu i podłączeniu rozrachunków program automatycznie zaktualizuje dane w bilansie otwarcia. Jeśli zapiszesz bilans otwarcia, po ponownym jego uruchomieniu widoczne będą tylko konta z uzupełnionymi wartościami. Program automatycznie usunął konta z zerowymi kwotami w bilansie. Uzupełnij pozostałe dane. Program informuje o różnicy bilansowej. Jeśli chcesz dodać zapisy w walucie obcej w bilansie otwarcia lub przenieść bilans zamknięcia, zapoznaj się z filmami dostępnymi w opisie.